Go.
Siemano.
LamGamesTV znowu zaszczyca was swoją obecnością. Ale wyjechałem szybko.
No i żeś rozwalił przechodnia.
Słuchaj, klasyk, w ogóle patrz. On kręci tą kierownicą, czy nie?
No pewnie, że tak. Znaczy, to wy wygląda, jakby on kręcił tą kierownicą, ale tak naprawdę nie kręci, no.
Nie kręci. Nie kręci. Robią wodę z mózgu ludziom.
Tak.
Misja u telefonika numer dwa.
Dwa. Ciekawe, co będzie.
Uzi Rider.
Uzi Rider.
Drive B.
Możliwe. Fajnie by było, bo to jest dobra sprawa.
To jest dobra sprawa. W ogóle w trójce to dopiero wprowadzili.
Mhm.
Ale w czwórce też możesz z każdą pukawą.
A wiesz, a wiesz, kiedy, a wiesz kiedy się dowiedziałem, że można drive w trójce robić? Jak ten, jak w Vice City grałem.
Nie. Dopiero.
No. No bo w sumie tu nie, nie, miałem, nie miałeś pokazane, jak się wykonuje drive i musiałeś sam to załapać.
No tak.
Przyje, przyjechali nasi ziomale Rasta.
Rasta.
Ride into Hepburn Heights, kill me some filthy
Ale nie gadają jak Little Jacob.
Jak Little Jacob jest mistrzem, Razmasz.
Dokładnie, Razmasz. No widzisz, mają nawet dredy.
No i mają kurde opaski Rasta.
O.
Nie wiem, o co chodzi.
Musisz jechać. Gdzieś.
Brawo.
Musisz ich zawieźć gdzieś.
Let's drive. Dobra, to jadę do różowego, ale wzięli też te Pereniala.
Mhm.
Godzinę później.
No nie narzekaj.
No stary, ta fura jest taka...
Tutaj uważaj na Kolumbijczyków. Od razu jak cię zobaczą, to będą do ciebie strzelać. Dokładnie.
Mordo, nie wiem, gdzie mam jechać.
Eee, ty chyba musisz jechać do tego pierwszego miasta.
Czyli w lewo?
Ty o tym mocno pojedź.
Tak myślisz? Nie, to nie do pierwszego.
Wróć.
Gdzie mam?
Zawróć. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Jedź prosto. Tak, tak.
I teraz?
Cały czas prosto.
Nie wiem, gdzie ty mnie prowadzisz.
Ale ja wiem.
No dobra.
W lewo. No cały czas prosto.
Dobrze. Dalej prosto?
Cały czas prosto, ziom.
Spoko. No. Dalej prosto?
W lewo. Ale patrz, nie gonią cię już. O, patrz.
Jak? Ale mają mnie na tym. Na liczniku.
Zaraz gwiazdka zniknie, więc nie ma się co martwić.
Dobra, nie gorączkuję się już.
Ty to chyba do pierwszego miasta.
Ja nie wiem, gdzie ty mnie w ogóle wywozisz.
Tak, dobrze, jedź, jedź.
Dobrze?
Tak, dobrze.
I potem w lewo.
<laughs> Jakbyś zgadł.
Tak. O, już mnie nie ganiają.
Pamiętam, to się gra zaczynała cała. Tylko że wtedy miałem kurumę.
Wtedy był most rozwalony.
No. Sam go wysadziłem.
A to byłeś ścigany. O. To nie ty wysadziłeś go.
Ale bomba była.
No. Bombę to rzucili ci, Kolumbijczycy.
Bitches.
Do teraz nie wiem, kogo oni uwolnili.
Nie wiem. Nie wiem, jaki był sens tego.
No nic, ważne, że nas, nasz bezimienny się uwolnił.
Tak.
Z osiem balem.
Osiem ba, to jest spoko koleś bez rąk.
A już wiem, gdzie mamy jechać. Musimy jechać do tych y, mafii Diablo. I ich zatłuc.
Hepburn Heights. Let's kill me some filthy diablos.
Dobrze mówiłem.
Remember, doing this to the end, man.
Tutaj przyda się...
In the corner.
Don't leave car.
Aha, czyli musisz ich rozjechać. Najwięcej. Nie, nie najwięcej. Nie wiem ile. <laughs> No rozjeżdżaj ich. O, tu jeden idzie.
Ale policjant też jest.
No to weź, pojedź tam trochę. Dobra. Nie, policjant to już nie wiem, możesz go rozjechać jak chcesz. Dobra, teraz masz na karku ich samochody. Najlepiej jakbyś ich rozjeżdżał, nie?
Słuchaj, chciałbym.
Mm. Dziękuję. Tu następny. Rozwal ten samochód. Póki on nie rozwali ciebie. Dobra, odpuść sobie go. Uuu, ile kapeluchy.
Ale szmala, ale nie mogę wysiąść.
Mm. Dobra, no, to już koniec. Więc wracaj.
Tam gdzie byłem?
Tak. Do drugiego miasta.
Bez sensu ta misja, ty.
<laughs> No. Nikt nie powiedział, że tu mają mieć misję sens.
No ale chciałbym, żeby to miało sens.
No też...
Dobrze jadę? Nie.
Prosto.
Jak prosto? Przecież prosto jest do tego. Do Ciprianiego.
Słuchaj się. W prawo.
I...
Prosto.
I...
Teraz skręcisz w prawo.
Dobra. Mison mój nadworny G P S. I...
W lewo.
W lewo?
Mm.
I...
A teraz skręć w prawo.
Dobra, już wiem gdzie jest. Wyłączmy G P S-a. Pyk! <laughs> Nudna ta misja, stary, jak flaki z olejem.
Nie było jeszcze takiej misji. Takiej...
Nudna jak ta.
No.
Taka zapchaj dziura, ty.
Co?
Już Anal Ball był lepszy.
Dokładnie, no, no. To się dziwić, to nie jest misja fabularna, to jest taka poboczna, więc...
Poboczna, ale wiesz, ale wkurza. W prawo?
Da.
W to prawo czy dalsze prawo?
Dalsze prawo. No wiesz, to nie jest poziom na przykład G T A San Andreas, gdzie tam miałeś po prostu wyjebane w kosmos misję.
Vice City.
Każda, każda misja była unikatowa. Właściwie to tak samo, na przykład ta misja, gdzie musiałeś rozwalić kolesia na polu golfowym.
Tak.
To była dobra misja.
To tam były fajne misje. Tutaj ta, ta, ta mi się zupełnie nie podoba.
Dokładnie. O, no niestety.
Ja jest niebieski.
Okay, you're the kind of man we like as friend now. You're Irie man, real shooter.
Wow.
Nie.
Myślałem, że oni nie mówią po...
Little Jacobowo.
Dokładnie.
No ale dobra, misję zaliczyliśmy, jestem blisko save pointa.
Jak to powiedzieć? Po rastamańsku. Nie wiem, czy tak można <laughs> mówić.
Pokaż <laughs> nie można chyba, ale załóżmy, że tak można.
No.
Także ja dojechałem do save'a, idę się zapisać, a wy oglądajcie to. Cześć.